5 marca ruszył nabór do bełchatowskich przedszkoli. W tym roku prowadzony jest on w nieco odmiennej formie niż w latach poprzednich. Zgodnie ze znowelizowanymi zapisami ustawy o systemie oświaty w pierwszej kolejności dokumenty składają rodzice tych pociech, które już do placówki uczęszczają.
Jeżeli decydują się na korzystanie z opieki przedszkolnej, proszeni są o złożenie deklaracji o kontynuowaniu wychowania przedszkolnego w danym przedszkolu. Po zebraniu takich deklaracji pani dyrektor przeanalizuje liczbę dzieci, które pozostają w przedszkolu na przyszły rok szkolny, no i znając warunki lokalowe przedszkola, ustali liczbę wolnych miejsc, które mogą być przeznaczone do rekrutacji dla potencjalnych nowych wychowanków.
Ci z kolei będą poddani rekrutacji dwuetapowej. Najważniejsze kryteria dla etapu pierwszego zostały ustalone przez Ministerstwo Edukacji Narodowej.
Pierwszeństwo ustawodawca daje dzieciom pochodzącym z rodzin wielodzietnych, dzieciom pochodzącym z rodzin, gdzie występuje niepełnosprawność, dzieciom objętym pieczą zastępczą i dzieciom wychowywanym przez samotnych rodziców.
Jeśli liczba kandydatów będzie przewyższała liczbę miejsc w przedszkolach czy oddziałach przedszkolnych zorganizowanych przy podstawówkach, wówczas w drugim etapie postępowania rekrutacyjnego komisje będą stosować się do tzw. kryteriów lokalnych, czyli określanych przez poszczególne samorządy.
Rada Miejska zdecydowała, że w przyjęciach do przedszkoli publicznych na tym drugim etapie pierwszeństwo będą miały dzieci, które mają obowiązek realizowania rocznego przygotowania przedszkolnego, ale też na przykład dzieci zamieszkałe w odległości do 3 km do przedszkola, dzieci, których rodzeństwo już jest wychowankami przedszkola, albo też dzieci pracujących rodziców, czy też rodziców uczących się w trybie dziennym.
Jak podkreśla dyrektor Elwira Antońska, niezwykle ważnym jest, by rodzice składając wniosek o przyjęcie załączyli do niego wszystkie stosowne zaświadczenia potwierdzające określone kryteria. Rekrutacja już ruszyła. 20 marca poznamy liczbę wolnych miejsc we wszystkich bełchatowskich przedszkolach. Pod koniec miesiąca ruszy procedura przyjmowania wniosków od rodziców posyłających dzieci do placówki po raz pierwszy. Potrwa ona do końca kwietnia. Z początkiem maja bełchatowskie przedszkola i szkoły z oddziałami przedszkolnymi ogłoszą listy kandydatów. Jak zaznacza dyrektor Antońska, z miejscami w placówkach nie powinno być problemów.
19 stycznia tego roku pani prezydent zaakceptowała utrzymanie w przedszkolach publicznych 48 oddziałów wychowania przedszkolnego, co daje 1170 miejsc do opieki przedszkolnej.
Również zaakceptowała pani prezydent utworzenie 14 oddziałów wychowania przedszkolnego w szkołach podstawowych, czyli utworzenie tak zwanych zerówek w liczbie 14 i w ten sposób uzyskujemy 350 miejsc wychowania przedszkolnego w szkołach, głównie dla dzieci pięcioletnich, które będą realizowały to wychowanie przedszkolne obowiązkowe. W ten sposób do dyspozycji mieszkańców Bełchatowa pozostaje 1520 miejsc w przedszkolach publicznych.
Należy jeszcze wziąć pod uwagę ponad 600 miejsc w przedszkolach niepublicznych, które są dotowane przez miejski samorząd.